Wygraj tego skina w tym odcinku. Zostaw komentarz oraz na końcu nick z Discord, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wejdź na mojego Discorda, wejdź na kanał G cztery Kod, wyślij screena użycia tego kodu. Powodzenia. No witam, witam serdecznie. Oczywiście w nowym odcinku ze strony G cztery Skins tutaj na starcie jako Szymonek, plus dziesięć procent każdego depozytu od razu odcinka na start. Strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dzisiaj odcinek. No, spróbujemy zrobić coś z dwieście złotych, ostatnio było pięćset, zobaczymy teraz dwieście. Przypominam, że mam dla was fajne prezenty na G cztery. Dalej są glowsy, dalej jest M K, jest A W P, nowość, kałaszek i digielek. Yy, stare skinki zostały wylosowane, A W P, A W P wylosowane, to jest złe słowo, tak? Po prostu zostało dany, dany został prezent, skaucik, yy, kałaszek i A W P. No i teraz są takie piękne itemy, zobaczymy, jak to pójdzie. O, M Eczka jest ładnie naładowana, bo pięćdziesiąt jeden osób, więc jak widzicie jest naprawdę... No myślę, że już tuż, tuż i naprawdę to może zejść, więc zobaczymy, co to będzie. No i dwieście złotych, tak? dwieście złotych, przejdźmy do tego, co jest najważniejsze w tym odcinku. No i zacznijmy od tego, że wejdę do kogoś do battle, bo mi się spodobała. Underdog na cztery. Pierwsza batla, tak? Zobaczymy, co nam się uda tutaj, miejmy nadzieję, zarobić, tak? Widzowie, przypominam, komentarz, like, sub i dzwoneczek i możesz zgarnąć to, co widziałeś na początku filmu. Zafrytę. dwadzieścia jeden, ok. My mamy najmniej z nim. A on ma mniej, patrz, bo ja miałem field tested on W W. O, dobre. Ty, ale tu, no dobra, zwrotka będzie. Oj, oj, oj. Dobre. Powoli. Mamy chyba. Mamy to, pięknie. Ej, ładnie. Cztery dy... Mhm. I że tu dwa, tu za... Mhm. Aha, aha. No, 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 powiem wam, no. Zdarza się, tak, zdarza się najlepszy. My sobie to selniemy, że na szybkości, poklikam tu. Poklikam, wiadomo, miałem więcej ekwipunku, dlatego tutaj trzeba to tak. No i dwa złote, że tak powiem, w dupkę, tak, w dupkę, no. Zapytacie się mnie, co teraz, tak? Ja wam już mówię. Idziemy tu. W sumie źle zrobiłem. Walniemy Szymonki, cztery. Lubię czwórkę, damy cztery. I walniemy sobie Mozbiego jednego. Batla musi być tak maksymalnie do pięciu dych, dlatego C Z K. Dobra, sześćdziesiąt pięć to max. Na trzech. Szymonka walniemy tak, tu tak. To damy tak. I patrzcie, na trzech i robicie... Underdoga wygraliśmy. A to spróbuj... Dobra, spróbuję terminala. Spró... Zazwyczaj nie robię. Zazwyczaj nie robię, ale czuję coś teraz, naprawdę. No, przysięgam, coś mam w głowie, że to może oddać fajnie. I dużo pitosu czuję z tej batli, ale może się przeliczę, ale zobaczymy.
O! Już jest dobre, bo chciałem normala, nie? Bo po underdogu, ale jest... Ej, dobra, uuu. No Szymonek już się zwrócił, to pierwsze też się zwróciło. Ty, no same zwrotki. To jest zwrot batli? dwadzieścia. Ty, no to to już jest to już, nie? Wszystko co leci na profit. No jakby Szymonek dał gwiazdkę, to miałbym taki ból dupy, jeszcze jakby dla mnie dało. Dobra, git. To wszystko teraz na profit. Tu na pewno coś da fajnego. sześć złotych pewnie. Super, dycha. Tu siedem, tu sześć sześćdziesiąt cztery. Kolejna. Kałaszek, no i teraz. No i najgorzej, że mi teraz dało i teraz pewnie mi nie da, jak nic, no. Kurde! No ale fajnie, że ziomek wygrał, a nie bot. Ty, no sto czterdzieści trzy złote. Fajny profit. Ja to mam, ja to mam to coś, tak? Dobra, walniemy sobie. Czekajcie, zrobimy tak. Patrzcie, normalnie tak nie robię, tak? Ale patrzcie, robicie tak, robicie tak i trzeba spróbować szczęścia. No, my spróbowaliśmy. Przechodzimy do patelki. No trzeba coś fajnego skręcić, nie? Mm, czy naklejki? Te naklejki mogą fajnie oddać. Za pięćdziesiąt dwa, sześć dych nam zostanie na czterech. Możemy poinsa zrobić na czterech aż. Zobaczymy, to może, to może, to może fajnie oddać. W ostatnim odcinku się udało, więc może i w tym coś fajnego siąść. Trzeba tylko spróbować swojego szczęścia i sił. Mm, okej. Prawo, prawo, prawo. Ale jak w ogóle ten nam najmniej, oj tutaj, dwadzieścia, uuu, dwadzieścia sześć, dobrze, bo po jeden. Także jeden skin i będziemy na równi z nimi, chyba. Jest, dobra. Po jeden, ten nie ma żadnej. Dobra. Chyba... Oj, dwa osiemdziesiąt, najgorzej. On ma dwa, my jeden. No i coś musi dać, bo będzie G G. Chyba G G. O, gwiazdkę ten dropnął. O, ale będzie pitosu. pięć dych? dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Musi dać, proszę, i będzie remis. Daj, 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 daj. Uuu, nie! Dobra, coś droższego i mamy. Ale, ale jaje, ty trzy gwiazdki, no tego jeszcze nie widziałem. No i dupa. Ale pitosu. Czajcie, trzy gwiazdki. dwieście dwadzieścia złotych. No nie no. Z pięciu dych. No batla, dobra. No luj, sześć dych nam zostaje. Zapytacie się co teraz. No ja bym zrobił tak. Jedno. szesnaście złotych nam zostaje. I bym zrobił... Tam na tej skrzynki otwierałem. To bym zrobił. Na trzech normal. Może odda.
Kurde, wiem, że ta skrzynka, tak, tak jedna skrzynka, to może nie oddać, ale no zobaczymy. No w ogóle od razu ludzi wbili. Kogo? Prawo, cztery pięć, no skrzynka się zwróciła. No i teraz kosa. No i prawo ty wygrywa. No niestety w tym odcinku mi się nie udało zrobić profitu z dwustu złotych. No fajnie, że mu udało coś, szkoda. Niestety, ja widzom przypominam kod Szymonek na G four Skins, przypominam filmy zawsze o godzinie osiemnastej. Do następnego. Hej.